Witam, mamy tutaj B M W X cztery, model G zero dwa, dwa tysiące osiemnasty rok produkcji. Autko przyjechało na serwis olejowy, na weryfikację stanu technicznego. No już sprawdziliśmy, sobie tam sporo rzeczy wyszło, ale na tą chwilę skupimy się na najważniejszych rzeczach na tą chwilę. Układ hamulcowy mamy do wymiany, przedni i tylni. Właścicielka tutaj zdecydowała się słusznie tak w nowym aucie na części oryginalne. Mamy oryginalne tarcze hamulcowe, klocki, czujniki, śrubki, blaszki. Wszystko mamy z oryginału, prowadniki. Tak jak powinno to wyglądać. Tak też lubimy najbardziej w sumie składać. Mamy przygotowane narzędzia. Sprawdzimy sobie bicie piasty. Wyczyścimy sobie wszystko odpowiednio. Przygotujemy powierzchnię pod nowe klocki. Sprawdzimy sobie jeszcze na samym początku. W sumie pracę zaczynamy od zweryfikowania grubości tarczy. No mamy tutaj taką elektroniczną suwmiareczkę przystosowaną do, do pomiaru tarczy. dwadzieścia dwa przecinek cztery to jest minimalna grubość zalecana przez producenta. Tutaj mamy dwadzieścia jeden i osiem dziesiątych około, także no już kwalifikują się do wymiany. Zresztą to nie trzeba w sumie jakoś strasznie mierzyć, widać już duże ranty tutaj są na tarczy. No to już świadczy to o, o już zużyciu sporym. B M W przewiduje około milimetra, milimetr na stronę, czyli jak już będzie rancik, to, to świadczy o tym, że, że tarcza jest już do wymiany i klocka też już nie zostało za dużo, także czas najwyższy tutaj zrobić porządek z tym. No a podczas weryfikacji jeszcze znaleźliśmy jakieś tam drobne rzeczy, osłony, odbojniki. Z tyłu, z tyłu też podobna sytuacja. Tutaj chyba osiemnaście i cztery z tego co pamiętam. A tu jest osiemnaście przecinek dwa. Także też jest poniżej wartości, którą przewidział producent. Bierzemy się do pracy, demontujemy. Zaczniemy sobie od przodu. Zdemontujemy zaciski. Sprawdzimy tutaj, jak wyglądają prowadniki. Tak czy tak wymienimy sobie gumki na nowe, nasmarujemy odpowiednimi materiałami smar-, smarnymi. Wyczyścimy sobie zacisk, piastę, zmierzymy, czy nie ma bicia i przystępujemy, przystępujemy na następnym etapie do montażu.
Sobie. Jeszcze delikatny, ręczna robótka, pilniczkiem poprawiamy, żeby była idealna powierzchnia. Tak się prezentuje jarzmo po wyczyszczeniu. Czyścimy po prostu do gołego metalu, ewentualnie mam taki spray, cynk w sprayu i to jest wszystko, niczym tutaj nie smarujemy. Prowadniki specjalnym smarem, który nie wchodzi w reakcję z gumką. To generalnie tak wygląda przygotowane jarzmo do montażu nowych klocków. Cofamy sobie tłoczek specjalistycznym przyrządem. Tak wygląda piasta koła przygotowana do montażu. Zmierzymy sobie jeszcze czujnikiem zegarowym bicie boczne. Jeżeli będzie zgodnie z zaleceniami producenta, montujemy nowe tarcze hamulcowe. Nowe gumeczki pozakładane, wszystko nasmarowane. Zamontujemy jeszcze czujniczek. Tutaj zabezpieczymy antykorozyjnie piastę, żeby można było delikatnie ściągnąć koło następnym razem. I będzie można ruszać na testy pierwsze. Pierwsze hamowania. Etap końcowy. Dobra, elegancko można montować. I analogicznie z tyłu te same czynności zostały wykonane. Jaka ciekawostka, że akurat w tym aucie z tyłu są kierunkowe tarcze, jest lewa, prawa, a z przodu nie ma to różnicy. Nie ma tak. Jest prawa, lewa. No i tutaj jeszcze ważne, żeby klocka pamiętać, że jest wewnętrzny i zewnętrzny. No i z tyłu jest jeszcze ważne elektryczny, ręczny, żeby odpowiednio to zrobić, dezaktywować system i po naprawie tryb serwisowy wyłączyć. No i te pierwsze hamowania, żeby zrobić odpowiednio, żeby się ułożyły te nowe klocki do tarczy. Także ostatni etap nam został.
W historii serwisową kluczyk mam już grany, wymieniliśmy olej, hamulce z przodu, z tyłu, cały serwis jest zrobiony, kontrola pojazdu. Usuniemy sobie jeszcze tylko tutaj te dwie kontroleczki, żeby nie świeciły. I jedziemy na próbę testować układ hamulcowy i wstępnie go docierać.
I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand.